trzynastego lipca. Obietnica zapewniona przed Bogiem, który to, czego nie ma, powołuje do bytu. Czytamy o tym w liście do Rzymian, czwarty rozdział, siedemnasty wiersz. Co to znaczy? Właśnie to, co uczynił Abraham. Ośmielił się uwierzyć Bogu. Chociaż Abrahamowi wydawało się niemożliwością, by w jego wieku stać się ojcem, to jednak Bóg nazwał go ojcem wielu narodów. Jeszcze przed najmniejszą oznaką pojawia, pojawienia się syna. Potem Abraham sam nazwał siebie ojcem, ponieważ tak nazwał go Bóg. To jest prawdziwa wiara. Uwierzyć i potwierdzić to, co powiedział Bóg. Wiara wkracza tam, gdzie wydaje się być pustka, a pod nogami znajduje skałę. Wyznawaj, że posiadasz to, co Bóg ci obiecał, a On potwierdzi twoją wiarę. Lecz powinna to być wiara prawdziwa i w tym działaniu wiary powinieneś całą swoją istotą zjednoczyć się z Bogiem. Zgódź się żyć wiarą i nie myśl ani nie marz o tym, by żyć w inny sposób. Bądź gotowy pozbawić się wszelkiego zewnętrznego światła i pozwolić, by Bóg zostawił w twojej duszy tylko wewnętrzną jasność, płonący świecznik, który zapaliła wiara. Nadszedł czas, abyś zszedł z drogi niewiary, porzucił pozorne bezpieczeństwo i wzleciał na skrzydłach wiary. Jest to czas, w którym ptak musi opuścić bezpieczne gniazdo i spróbować wzbić się w powietrze. Może ci się wydawać, że na pewno upadniesz. Ptaszkowi również tak się wydaje. Jego również ogarnia strach, że spadnie, lecz nie spada, podtrzymują go skrzydła. Jeśli one zawiodą, matka momentalnie podlatuje i bierze go na swoje skrzydła. Tak też i Bóg postąpi z tobą. Ufaj tylko w Nim. Ja cię podeprę. Czy naprawdę muszę rzucić się w pustą przestrzeń? Protestujesz. Właśnie tak. Musi uczynić ptak, lecz my wiemy, że otacza go powietrze, a powietrze wcale nie jest tak niematerialne, jak nam się wydaje. Ty również wiesz, że masz obietnice Boże i że one nie są złudne. Wątpię, bym ja, zwykły, słaby człowiek, mógł otrzymać taką moc. Czy Bóg nie obiecał ci tego? Ale ja tak łatwo poddaję się pokuszeniom. Mam bardzo słaby charakter. Czy mam szansę stać się zwycięzcą w walce? Czy Bóg nie obiecał ci zwycięstwa?
Czy jest możliwe, aby moje nerwowe, drżące serce znalazło pokój? Czy nie powiedział, że w nim osiągniesz pokój? Czy chcesz myśleć o Bogu jako o kłamcy, nie wierząc w Jego słowo? Czy On kiedykolwiek obiecał i nie dotrzymał w pełni swego słowa? Jeśli masz słowo obietnicy, przyjmij je w prostocie serca i bezgranicznie Mu zaufaj. Ufaj Panu i Jego słowu całym sercem Twoim i jeszcze raz Ci mówię, ufaj w Panu. Ufam tylko w Jego moc, ufam nawet w ciemną noc, bo mnie strzeże Twoja moc. Ufam, Zbawco mój.